Witajcie serdecznie, z tej strony Rafał i Red Pill News. Zapraszam Was na kolejny odcinek Wiadomości w Czerwonej Pigułce, który dla Was z Martyną przygotowaliśmy. Dziękuję Wam oczywiście za odbiór pogadanki. Po tak długiej przerwie nie nagrywania tych pogadanek, powiem szczerze, obawiałem się, jak mi to wyjdzie i już po samym nagraniu nie byłem w stu procentach zadowolony, ale po tym jak poczytałem Wasze komentarze się to zmieniło. Widząc jak Wam się ten format podoba, wiem, że powinienem częściej dzielić się swoimi przemyśleniami w takiej formie, więc ponownie dziękuję. No i co? Nie ma sensu przedłużać wstępu, jest wiele rzeczy do przekazania, co zobaczyć będziecie mogli sami we właściwym materiale, który oczywiście w całości znajdziecie na Rumble i T V Suwerenni. Link do całości będzie jak zawsze w komentarzu przypiętym pod filmem, a skoro oglądacie ten wstęp, to znaczy, że odcinek już się na Rumble przetworzył i można już go oglądać, więc zapraszam serdecznie. Pamiętajmy, odrzućmy strach. Strach to trucizna dla duszy, strach to mała śmierć, a wielkie unicestwienie, stawię mu czoła. Bosęga, czyli uziemienie, bardzo korzystne dla ciała, polecam praktykować i zachęcam do odwiedzania bloga Lechickie Odrodzenie autorstwa Czcibora. Ja zapraszam Was teraz na właściwy materiał, który, przypominam, znajdziecie na Rumble i T V Suwerenni. Życzę Wam miłego dnia, jeśli oglądacie rano, spokojnego wieczoru, jeśli oglądacie później. Niech Wam się darzy, sława bracia i siostry, where we go one, we go all.